Dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym na ulicy Śląskiej, też w Łodzi. Przejazd jest, jak widać, monitorowany, no i pokażę wam e, fajną... No i teraz dam wam czas na przeczytanie. Światełka firmy Bombardier. Tak samo jak szlabany. No i patrzcie, tutaj też są te nowe szlabany, które wam już pokazywałem. Jest nawet taka plakiet, takie e, Alstom napis, tylko wy tego nie widzicie chyba. Numer skrzyżowania. Tutaj mamy przejazd z drugiej strony.
Szlabany tylko wjazdowe.
Szlabany tylko wjazdowe. Widzowie, no to to wszystko na ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzu, subie, łapce w górę i pa pa.